Jesteśmy bardzo w ogóle zadowoleni z targów poznańskich i dowodem tego jest już w tym roku nasz trzeci pobyt na targach. Byliśmy na targach Arena Design, byliśmy na Budmie, teraz to są trzecie targi w tym roku. A tym większą mamy satysfakcję i jesteśmy tym bardziej zadowoleni, że nasz produkt, który jest w ofercie Sanitec Koło, otrzymał złoty medal targów poznańskich. Także to też jest jakaś i zachęta, i na to, żeby w przyszłości również w tego typu targach uczestniczyć i to oczywiście przynosi firmie określone też i korzyści wizerunkowe, jeżeli chodzi o ten produkt. Jest to miska ustępowa for you typu rim free. Jest potrzeba wystawiania się i widzimy dzisiaj, że frekwencja jest dosyć duża. Jest dużo instalatorów, osób z branży zainteresowanych instalacjami, łazienkami. Otrzymujemy wiele, wiele pytań z tym związanych, tym bardziej, że tutaj mamy nie tylko wyposażenie łazienki, ceramikę, kabiny prysznicowe, ale również podtynkowe systemy instalacyjne do montażu misek ustępowych wiszących. Także to też jest taki element instalacji.